Czy kiedykolwiek czułaś, że jesteś uwięziona w czasie, oczekując, aż ktoś dostrzeże twoją wartość, wróci z żalem i wreszcie wypełni tę pustkę, która pozostała? Jak gdybyś w jakimś momencie między tym, co było, a tym, co mogłoby być, zapomniała o sobie. Carl Jung nauczył nas, że to, czego szukamy z desperacją w drugim człowieku, jest w rzeczywistości odbiciem tego, co straciliśmy w naszym wnętrzu. Oczekiwanie na kogoś, kto odszedł, to jak porzucenie siebie samej na pustej drodze, wierząc, że szczęście przyjdzie z zewnątrz, podczas gdy w rzeczywistości prawdziwe spotkanie, którego potrzebujemy, to spotkanie z naszą własną duszą. Ile razy zdarzało ci się powracać do rozmów, analizować gesty, szukając znaków, że nadal istnieje nadzieja? Ten cichy cykl oczekiwania i bólu jest bardziej powszechny, niż można by się spodziewać. Jung zaprasza nas, abyśmy spojrzeli na tę dynamikę z innej perspektywy. A co, jeśli to nieustanne oczekiwanie jest w rzeczywistości głębokim wezwaniem twojej psychiki, abyś się obudziła? Żeby zamiast szukać uznania u drugich, wreszcie rozpoznała wielkość i piękno, które istnieją w twoim wnętrzu? Jest pułapka w tym procesie. Wiara, że powrót drugiej osoby przyniesie ze sobą uzdrowienie naszego bólu. Ale Jung ostrzega nas, wszystko, co projukujemy na zewnątrz, jest w istocie wewnętrzną wiadomością, która prosi o zdekodowanie. Oczekiwanie na drugą osobę jest często ucieczką od spojrzenia na to, co naprawdę ma znaczenie, na te części nas samych, które zostały zapomniane, stłumione lub zaniedbane w dążeniu do bycia kochanymi. Jest bolesne to przyznać, ale dopóki utrzymujemy nasze oczy skierowane na drzwi, przez które ktoś odszedł, odwracamy się od najważniejszych drzwi, tych, które prowadzą z powrotem do nas samych. Jung nauczył nas, że najbardziej wymagająca, ale także najbardziej transformatywna podróż to podróż do wnętrza. Podczas gdy oczekujemy, aby ktoś wrócił, to nasza dusza w milczeniu błaga o bycie uratowaną, przyjętą i uhonorowaną uwagą, którą tak często poświęcamy innym. Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, ile wersji siebie pozostawiłaś na drodze, podczas gdy czekałaś? Każdy dzień życia w nadziei na powrót kogoś jest także dniem, w którym przestajemy wracać do siebie.
Jung opisuje ten proces jako oddalenie się od indywiduacji, naturalnego wezwania życia, aby stałyśmy się pełnymi, autentycznymi i wiernymi temu, kim naprawdę jesteśmy. I właśnie w tej przepaści między oczekiwaniem a samoświadomością rodzi się lęk, cierpienie i uczucie pustki. Ale istnieje potężna siła, która drzemie w tobie, czekając na moment, w którym zdecydujesz się przestać żebrać o kawałki uwagi i wreszcie wrócić do siebie. Jung twierdził, że każdy kryzys niesie w sobie ziarno transformacji. I być może ten ból, który dziś wydaje się nie do zniesienia, jest w rzeczywistości pchnięciem, jakie życie daje ci, abyś przestała czekać na kogoś, kto nie może dać ci tego, co zasługujesz. I zaczęła wreszcie budować najgłębsze i najtrwalsze miłości. Miłości do siebie samej. Dziś chcę cię zaprosić, abyś uczyniła radykalny krok. Zamiast czekać, aż ktoś wróci, wróć do siebie. Wróć do swoich zapomnianych marzeń, do swojej porzuconej istoty, do swojego zaniedbanego serca. Jung nauczył nas, że prawdziwe spotkanie nie jest z drugim człowiekiem, ale z duszą, którą pozostawiłam za sobą w imię strachu, braku i nadziei. Niech to wideo będzie twoim wezwaniem do odwagi. Odwagi, aby wybrać siebie, nawet jeśli wszystko w tobie woła, aby kontynuować oczekiwanie na kogoś, kto może nigdy nie wrócić. W miarę jak oddalasz się od oczekiwania, jedno pytanie zaczyna echem odbijać się w twojej głowie. Dlaczego mimo wszystko wciąż patrzę wstecz? Co nas przykuwa do tych niekończących się oczekiwań? Jung wierzył, że nasze wybory są często głęboko zakorzenione w ukrytych częściach naszej psychiki, które nazwał cieniem. Te stłumione, zaniedbane lub nawet obawiane części prowadzą nas do poszukiwań na zewnątrz tego, co w rzeczywistości brakuje w naszym wnętrzu. To mechanizm nieświadomy poszukiwania pełni, tęsknoty za wypełnieniem pustki czymś zewnętrznym, a ból oczekiwania jest w rzeczywistości odbiciem tej rozłąki z tym, kim naprawdę jesteśmy. Jung nauczył nas również, że cień nie jest czymś, co należy odrzucić, ale rozpoznać i zintegrować. Kiedy uparcie czekamy na coś lub kogoś, ignorujemy ważną część naszej psychiki, która prosi o uwagę. Utrzymując oczy skierowane na zewnątrz, unikamy spojrzenia w siebie, gdzie tkwi nasza prawdziwa siła. Ta siła nie pochodzi z uznania ze strony innych, ale z akceptacji tego, kim jesteśmy, ze wszystkimi naszymi niedoskonałościami, lękami i wadami. Cień, gdy zostanie zaakceptowany, może stać się potężnym źródłem samoświadomości i transformacji.
I właśnie tutaj tkwi wielkie wyzwanie. Podczas gdy pozostajemy w oczekiwaniu, odrzucamy szansę na kontakt z tą transformującą energią. Wyobraź sobie na chwilę, że to, co przeżywasz jako ból i cierpienie, nie jest znakiem słabości, ale zaproszeniem do podróży samopoznania. Jung mówił, że ból jest żyznym polem, na którym zasiewa się nasiona wzrostu osobistego. Kiedy opieramy się temu bólowi, w rzeczywistości oddalamy się od jednego z najbardziej intensywnych doświadczeń życia – indywiduacji. I to właśnie w indywiduacji, w procesie stawania się tym, kim naprawdę jesteśmy, znajdujemy prawdziwą wolność. Teraz prawdopodobnie zastanawiasz się, jak mogę rozpocząć tę podróż. Odpowiedź paradoksalnie nie leży w robieniu więcej, ale w robieniu mniej, w sensie rezygnacji z oczekiwania i ciągłej walki. Jung nauczył nas, że prawdziwa transformacja zaczyna się, gdy akceptujemy własną podatność i pozwalamy sobie być niedoskonałymi. To nie oznacza, że powinniśmy być bierni czy rezygnować, ale że musimy przestać szukać na zewnątrz tego, co już istnieje w naszym wnętrzu. Powrót nie powinien dotyczyć innej osoby, ale naszej własnej duszy. Ponowne spotkanie z samą sobą jest podstawą każdego autentycznego związku z innymi. To pojęcie, z którym wielu ludzi ma trudności, że stając się pełnymi, odzyskując naszą własną moc, świat wokół nas zaczyna się zmieniać. Jung mówił, że poznając naszą prawdę, stajemy się bardziej kompletnymi, a w konsekwencji bardziej atrakcyjnymi, nie w powierzchownym, ale w głębokim tego słowa znaczeniu. Kiedy przestajemy szukać aprobaty zewnętrznej, zaczynamy emitować inną energię, bardziej autentyczną, bardziej pewną siebie. Związki nie będą już poszukiwaniem uznania, ale odbiciem naszej miłości i szacunku do siebie. Jednak ta podróż samopoznania nie jest łatwa. Jung wiedział, że aby odnaleźć nasze prawdziwe ja, musimy stawić czoła naszym cieniom, tym aspektom nas samych, których się boimy lub odrzucamy. To jak gdyby, patrząc w siebie, musieliśmy zmierzyć się ze strachami, które nas więżą, z częściami naszej psychiki, które pozostawiliśmy w zapomnieniu, nie wiedząc, jak z nimi sobie poradzić. Ale właśnie w tym konfrontacji tkwi prawdziwe wyzwolenie. Jung mówił o ważności tego, aby nie uciekać od siebie, ponieważ tylko akceptując naszą całość, możemy stać się bardziej autentycznymi i wolnymi ludźmi.
Ten proces integracji cienia wymaga odwagi. Trzeba odwagi, aby spojrzeć w lustro i zobaczyć te części, które próbujemy ukryć. Ale trzeba również odwagi, aby uwolnić się od pomysłu, że potrzebujemy aprobaty innej osoby, aby być kompletnymi. Czasami tak się tracimy w naszych związkach, szukając szczęścia i spełnienia w drugim człowieku, że zapominamy, że prawdziwa pełnia przychodzi z naszego wnętrza. Jung przypomina nam, że najważniejszy związek z wszystkich to ten, który mamy z nami samymi, bo to on kształtuje wszystkie inne. Jeśli nie jesteśmy pełne, jeśli nie jesteśmy w stanie kochać siebie, jak możemy oczekiwać, że ktoś będzie nas kochał w pełni? I oto ujawnia się prawda. Kiedy przestajemy czekać na zewnętrzny powrót, dajemy miejsce, aby miłość do siebie samej mogła zakwitnąć. Prawdziwa miłość nie jest czymś, czego oczekujemy, ale czym decydujemy się pielęgnować w sobie. Jung wierzył, że kochając siebie głęboko i autentycznie, tworzymy solidną podstawę pod zdrowe i zrównoważone relacje. Zamiast szukać spełnienia w drugim człowieku, stajemy się istotami kompletnymi, które łączą się z innymi z pozycji pełni i emocjonalnej samowystarczalności. To jest sekret relacji nie opartych na brakach, ale na prawdziwej wymianie i wzajemnym wzroście. Paradoks polega na tym, że im dalej oddalamy się od oczekiwania, że ktoś do nas wróci, tym więcej miejsca dajemy czemuś głębszemu i bardziej prawdziwemu. Związkowi, który rodzi się naturalnie z naszej autentyczności. Jung mówił o ważności bycia wiernym naszej własnej podróży, niezależnie od tego, czy jesteśmy towarzyszeni, czy nie. W miarę jak postępujemy ścieżką indywiduacji, nasze połączenia z innymi przestają być sposobem na uzupełnienie tego, czego nam brakuje, i stają się wyrazem tego, kim już jesteśmy. Ten ruch nie tylko uwalnia nas od oczekiwania, ale także dopasowuje nas do ludzi i sytuacji, które są w zgodzie z naszą wewnętrzną prawdą. W miarę jak uwalniamy się od potrzeby oczekiwania na powrót, zaczynamy żyć w stanie głębokiej akceptacji. Jung zapraszał nas, aby zaakceptować naszą ludzkość we wszystkich jej niedoskonałościach. Kiedy przestajemy siebie karać za to, że nie jesteśmy doskonali, dajemy miejsce, aby miłość do siebie samej mogła zakwitnąć w czystszej formie.
Ta miłość nie zależy od zewnętrznej aprobaty, obecności innej osoby czy powrotu, który nigdy nie nastąpi. Jest ona odbiciem wewnętrznego spokoju, który zdobywamy, akceptując siebie takimi, jacy jesteśmy. I właśnie w tym stanie akceptacji zaczyna się prawdziwa transformacja. Ale oczywiście ta transformacja nie następuje od razu. Wymaga czasu, cierpliwości i przede wszystkim silnej woli, aby zerwać ze wzorcami, które utrzymują nas w oczekiwaniu. Jung wiedział, że często najsilniejsze opory wychodzą od nas samych, ograniczające przekonania, strach przed porzuceniem, ciągłe wątpienie w naszą wartość. Przezwyciężenie tych przeszkód wymaga ciągłej pracy wewnętrznej, gotowości zmierzenia się z tymi częściami nas samych, które wolibyśmy zignorować. Ale właśnie w tym trudnym procesie odzyskiwania siebie ujawnia się prawdziwa wolność. Wolność życia w pełni, niezależnie od uznania kogokolwiek. I właśnie wtedy spotkanie z naszym własnym cieniem staje się kluczowe. Zamiast walczyć z nim, powinniśmy zaakceptować te części nas samych, które nas nawiedzają. Jung argumentował, że cień jest w rzeczywistości odbiciem nierozpoznanych lub stłumionych aspektów, które po zintegrowaniu mogą stać się źródłami mocy i samoświadomości. Kiedy rezygnujemy z poszukiwań na zewnątrz i skierowujemy naszą uwagę do wewnątrz, zaczynamy integrować te ciemne aspekty, a dzięki temu zyskujemy siłę, o której nigdy byśmy nie pomyśleli. Nie chodzi już o to, by ktoś nas uzupełnił, ale o to, by nauczyć się uzupełniać siebie tym, kim jesteśmy. Ta integracja cienia jest głęboką podróżą, która wyzwala nas, aby spojrzeć w siebie z odwagą i szczerością. Każde spojrzenie na te części nas samych, których się boimy, jest w pewnym sensie wyzwaniem naszej własnej podatności. I właśnie w tej podatności tkwi jedno z największych źródeł mocy. Jung wiedział, że integrując nasz cień, nie tylko stajemy się bardziej kompletnymi, ale także bardziej autentycznymi w naszych interakcjach. Nie ma już potrzeby ukrywania lub maskowania tego, kim jesteśmy. A kiedy przestajemy się bać naszej własnej prawdy, przestajemy oczekiwać, że inni będą potwierdzać to, co już wiemy o sobie. Kiedy zaczynamy się uwalniać od tego nieustannego oczekiwania i zależności emocjonalnej, zaczynamy doświadczać to, co Jung nazywał indywiduacją, procesem stawania się tym, kim naprawdę jesteśmy.
To długa i często bolesna droga, ale także droga do prawdziwej wolności. Bo tylko gdy zrzucamy zewnętrzne oczekiwania i zaczynamy żyć zgodnie z naszą własną prawdą, znajdujemy wewnętrzny spokój. Indywiduacja to sztuka akceptowania wszystkich części siebie, nawet tych, które kiedyś były postrzegane jako niedoskonałe, i wykorzystywania ich jako źródeł siły. W tym procesie uczymy się żyć nie w poszukiwaniu drugiego człowieka, ale w poszukiwaniu siebie. Ważne jest, aby zrozumieć, że indywiduacja nie jest celem, ale ciągłą podróżą. Każdy krok, jaki robimy ku naszej autentyczności, jest w pewnym sensie aktem odwagi. Jung nauczył nas, że w istocie jesteśmy istotami w ciągłej transformacji. Nikt nie osiąga wersji idealnej siebie, ale raczej wersji bardziej świadomej i bardziej zgodnej z naszą istotą. To oznacza, że nasze niepewności, wątpliwości i nawet momenty cierpienia są częścią procesu, który czyni nas bardziej prawdziwymi. Akceptując to, przestajemy postrzegać te doświadczenia jako przeszkody i zaczynamy je widzieć jako sojuszników na naszej drodze do wzrostu. I wtedy coś głębokiego zaczyna się dziać. Związki, które kiedyś opierały się na oczekiwaniach i brakach, zaczynają się transformować. Przestając oczekiwać, że ktoś inny wypełni pustkę, zaczynamy przyciągać bardziej autentyczne i prawdziwe połączenia. Jung przypominał nam, że jakość naszych zewnętrznych relacji jest bezpośrednim odbiciem jakości naszego wewnętrznego związku. Jeśli jesteśmy w zgodzie z sobą, jeśli się akceptujemy, przyciągamy ludzi i sytuacje, które rezonują z tym spokojem. Nie ma już potrzeby szukania, oczekiwania, zależności. Miłość do siebie samej staje się fundamentem, na którym można zbudować zdrowy związek. Ten proces wewnętrznej transformacji, choć wymagający, oferuje nam szansę na stanie się najlepszą wersją siebie, nie dzięki zewnętrznemu uznaniu, ale dzięki naszej własnej akceptacji. Jung wierzył, że stając się pełnymi, rozpoznając i integrując wszystkie części naszej psychiki, stajemy się bardziej autentyczni, bardziej promienni, silniejsi. Nie chodzi o to, by być lepszym, ale o to, by być bardziej wiernym istocie tego, kim naprawdę jesteśmy. A robiąc to, uwalniamy kreatywną energię, która przekracza nasze własne ograniczenia i pozwala nam stworzyć życie bardziej zgodne z naszymi najgłębszymi wartościami i pragnieniami. Kiedy zaczynamy żyć w ten sposób, w prawdziwej harmonii z naszą istotą, ciężar oczekiwań zaczyna się rozwiewać. Brzemię oczekiwania, tęsknoty, aby ktoś wrócił lub coś się zmieniło, by mogli się wreszcie poczuć kompletni, znika.
Jung mówił o ważności tego, aby nie rzutować naszych wewnętrznych braków na innych. Zamiast tego, patrząc w siebie i odzyskując naszą emocjonalną samowystarczalność, zaczynamy rozumieć, że pokój i miłość, których tak pragniemy, nie znajdują się poza nami. Zawsze były tutaj, w naszym wnętrzu, czekając na to, by zostali uznani. Ta podróż samopoznania i uzdrowienia jest głęboko transformatywna. W miarę jak rozpoznajemy i uwalniamy wzorce emocjonalnej zależności i oczekiwania, tworzymy miejsce dla nowego typu relacji, takiej, która nie opiera się na brakach, ale na prawdziwej wymianie. Jung wierzył, że prawdziwe połączenie ludzkie może nastąpić tylko wtedy, gdy dwie osoby spotkają się jako istoty kompletne, bez potrzeby uzupełniania, ale z pragnieniem wzajemnego wzrostu. Dlatego, przestając oczekiwać na zewnętrzny powrót, rozpoczynamy nowy cykl, w którym miłość w swojej najczystszej formie się objawia. Miłość, która rodzi się z pełnej akceptacji i zrozumienia siebie. Ten nowy cykl, choć wymagający, jest także wyzwalający. W miarę jak uwalniamy się od łańcuchów oczekiwania, zaczynamy żyć z większą obecnością i autentycznością. Jung nauczył nas, że tylko gdy zaakceptujemy siebie całkowicie, będziemy w stanie żyć pełnią życia, bez cienia wątpliwości czy niepewności, które by nas kontrolowały. Nie musimy już gubić się w marzeniach czy nadziejach na to, czym mogłoby być. Zamiast tego koncentrujemy się na stworzeniu znaczącego tu i teraz, gdzie nasza prawda jest naszym przewodnikiem, a miłość jest naturalnym wyrazem tego, kim już jesteśmy. Prawdziwa wolność, jak wskazywał Jung, nie wynika z braku trudności czy eliminacji cierpienia, ale z zdolności do ich przezwyciężania, z odwagą i autentycznością. Kiedy porzucamy oczekiwanie na powrót kogoś i zaczynamy wracać do siebie, odkrywamy wewnętrzną siłę, której wcześniej nie rozpoznawaliśmy. Ta siła nie wynika z oczekiwania na zewnętrzną zmianę, ale z pewności naszej zdolności do wzrostu, uczenia się i ewolucji. Przestając oczekiwać, że ktoś wypełni pustkę, wypełniamy ją naszym własnym bytem, naszymi pasjami, naszymi marzeniami, naszą unikalną podróżą. To jeden z największych nauk Junga, że droga do samopoznania i wewnętrznej transformacji jest samotna, ale nie mniej potężna. Wyzwając naszą własną psychikę, stawiając czoła naszym cieniom i przezwyciężając nasze wewnętrzne ograniczenia, tworzymy podstawę autentycznego i satysfakcjonującego życia.
I ironicznie, robiąc to, przyciągamy prawidłowe energie, te, które pozwalają nam tworzyć relacje naprawdę wzbogacające, oparte na wzajemnym szacunku, akceptacji i miłości do siebie. Im bardziej wzmacniamy naszą wewnętrzną tożsamość, tym bardziej zewnętrzne połączenia stają się jasne i głębokie. To wzmacnianie wewnętrzne nie jest procesem, który następuje od razu. Wymaga czasu, cierpliwości i ciągłej gotowości do spojrzenia w siebie, nawet jeśli podróż staje się niekomfortowa. Jung przypominał nam, że prawdziwa praca psychologiczna jest trudna, ponieważ wymaga konfrontacji z aspektami naszej psychiki, które chcielibyśmy ukryć. Jednak właśnie ta konfrontacja nas uwalnia. Kiedy wybieramy autentyczność, kiedy oddalamy się od iluzji, że coś lub ktoś z zewnątrz może uzupełnić to, czego brakuje w naszym wnętrzu, stajemy się wreszcie kompletnymi. I w tym procesie uwolnienia i samopoznania narasta nowy typ siły. Nie siła oparta na kontroli czy manipulacji, ale siła, która rodzi się z autoakceptacji i pewności naszej własnej podróży. Prawdziwa siła wynika z głębokiego zrozumienia, że jesteśmy wystarczająco dobrzy, dokładnie tacy, jacy jesteśmy. To jest istota indywiduacji. Stanie się tym, kim naprawdę jesteśmy. Bez masek narzuconych przez oczekiwania innych. Kiedy pozwalamy sobie być autentycznymi, bez strachu przed osądem, zaczynamy żyć z nową perspektywą, bardziej otwartą. Bardziej otwartą na przyjmowanie i bardziej połączoną z naszą prawdziwą istotą. Ta podróż samopoznania i autoakceptacji transformuje nas w sposób nieodwracalny. Nie tylko stajemy się bardziej zgodni z naszym przeznaczeniem, ale także zaczynamy widzieć świat z nową jasnością. Oczekiwanie, że ktoś wróci lub że sytuacja się zmieni, ustępuje miejsca zrozumieniu, że prawdziwa zmiana zaczyna się w nas. Dając sobie tę przestrzeń do wzrostu, uzdrowienia i miłości do siebie, tworzymy wewnętrzne środowisko pokoju i samowystarczalności. I tak, kiedy relacje pojawiają się w naszym życiu, nie przychodzą jako desperackie poszukiwanie, ale jako wyraz naszej własnej miłości i pełni. Teraz nadszedł czas na refleksję nad wszystkim, co usłyszałaś. Zauważyłaś, że prawdziwa transformacja nie leży w tym, co oczekujemy od zewnątrz, ale w tym, co możemy zrobić dla siebie. Moment, w którym przestajemy czekać na kogoś lub coś i zaczynamy skupiać się na naszym własnym wzroście, jest krokiem milowym ku naszej pełni.
Jung nauczył nas, że podróż indywiduacji, samopoznania jest jedyną, która prowadzi do prawdziwej wolności. I ta wolność, więcej niż jakikolwiek zewnętrzny sukces, jest kluczem do życia w pokoju i autentyczności. Gdy rozumiemy, że nie potrzebujemy być ratowani, że powrót, którego tak pragniemy, powinien być powrotem do siebie, zaczynamy żyć bardziej spójnie. Pustka, którą myśleliśmy, że istnieje w naszym życiu z powodu braku drugiej osoby, z powodu braku uznania, zaczyna być wypełniana naszą własną obecnością. I robiąc to, tworzymy w sobie przestrzeń, w której może zakwitnąć pokój i miłość. Bo, jak mówił Jung, tylko ten, kto się zna, kto się integruje, może ofiarować światu coś prawdziwego. To podróż, która wymaga odwagi, podatności i przede wszystkim samouwspiętrznienia. Bo tylko gdy zaakceptujemy siebie głęboko, ze wszystkimi naszymi niedoskonałościami i cieniami, będziemy w stanie żyć pełnią. Miłość, która przychodzi z zewnątrz, zawsze będzie odbiciem miłości, którą pielęgnujemy w sobie. Kiedy przestajemy czekać, że coś lub ktoś wypełni tę pustkę, zdajemy sobie sprawę, że zawsze mieliśmy klucz do naszej własnej transformacji. Prawdziwa zmiana nie zachodzi gdzie indziej. Zaczyna się tutaj, w naszym wnętrzu. I teraz pytaję cię, co by się stało, gdybyś zdecydowała się nie czekać więcej na powrót kogoś? Zamiast tego wróciłaś do siebie, do swojej własnej istoty. Gdybyś przestała się tracić w zewnętrznych oczekiwaniach i stałaś się miłością, siłą i spokojem, którego tak pragniesz? Nie chodzi o to, by być silną przez cały czas, ale o to, by rozpoznać własną zdolność do uzdrowienia i ewolucji. Bo jak nauczył Jung, prawdziwa odwaga tkwi w zmierzeniu się z naszym własnym cieniem i wynurzeniu się z niego bardziej kompletnymi, bardziej potężnymi. Jeśli ta refleksja dotknęła twojego serca, podziel się tym filmem z kimś, kto również potrzebuje tej wiadomości. Stwórzmy społeczność kobiet, które nie boją się wracać do siebie, które nie czekają więcej na innych, aby znaleźć to, co jest ich udziałem. Jeśli czułaś się dotknięta tymi słowami, polub, skomentuj i subskrybuj kanał. Razem możemy zrobić pierwszy krok ku życiu bardziej autentycznemu, bardziej pełnemu, bardziej prawdziwemu. W końcu podróż indywiduacji nigdy nie jest samotna, gdy łączymy się w naszym wspólnym celu.